Siema, face to face.
Chodźcie do nas, chodźcie bliżej.
Do najbardziej aktywnych będą nagrody.
Kto lubi śpiewać, kto lubi tańczyć?
No właśnie tak.
To jest ten moment, to jest ta chwila.
Uwaga.
Pomożecie? Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać. Niech zrobi się naprawdę miodowo-malinową. Halo dziewczyny, halo chłopaki. Gdzie są wasze dłonie? Wszyscy klaszczą! Górę, górę, górę! Dobry wieczór wszystkim! Cześć!
Wow.